Dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Jeśli jesteś nowy na tym kanale, to witaj bardzo serdecznie. Jeśli już oglądasz mnie kolejny raz, to bardzo dziękuję. Tutaj mamy tygodnióweczkę dla nas. Bliźnięta, waga i wodnik w tym filmiku. Kochani moi, tutaj jeszcze dwa ogłoszenia, zanim zaczniemy naszą tygodniówkę. Będą na moim kanale filmy dotyczące tarotowego BHP, dotyczące tego, jak wybierać tarocistę, na co zwracać uwagę. A drugi kanał, nie drugi kanał, tylko druga playlista będzie poświęcona ludziom zaginionym, którym po prostu będę analizować datę urodzenia, będę analizować datę zaginięcia, być może jakieś jeszcze karty. Oczywiście tutaj to nie będzie śledztwo, to będzie tylko tutaj, co mi się pokaże. Pamiętajcie również, że my nie zawsze mamy rację, może być tak, że coś nam się tutaj, coś się nie spełni. I tak czasami bywa. Jeśli będę w stanie pomóc, to będzie cudownie, a jeśli nie, to po prostu będziemy sobie próbować dalej. I słuchajcie, zaczynamy od bliźniąt. Bliźnięta. Ja myślę, że tutaj tydzień dla Was może się trochę ciągnąć, kochani, bo przede wszystkim może być tak, że coś Wam się z jakiegoś powodu opóźni. Ale kochani, to, że to Wam się opóźni, tutaj bardzo mi przychodzi, słuchajcie, na myśl być może kupienie domu, być może zaczęcie coś nowego, być może zaczęcie jakiegoś remontu. Jeśli takie coś próbowaliście zrobić, to może się to jeszcze w tym tygodniu nie wydarzyć, ale macie kartę zwycięstwa jako poradę, więc się nie martwcie, bo może być tak, tu mi przychodzi, że może być tak, że ktoś coś odwoła, ktoś coś tak naprawdę, nie wiem, nie będzie chciał przyjść i przez to się to opóźni, ale przez tą waszą kartę zwycięstwa znajdziecie jeszcze kogoś lepszego, znajdziecie jeszcze jakąś fajną opcję, więc się nie martwcie, jeśli coś takiego się wydarzy. I kochani, przez to, że to coś się opóźni, że będziecie być może mieć więcej czasu dla siebie, to kochane bliźnięta, tą waszą siłą wewnętrzną wy będziecie w stanie się uwolnić od czegoś. I to bardziej od swojego strachu, bardziej od swojego lęku. Być może się bardzo boicie z jakiegoś powodu, że coś nie pójdzie i dlatego to się opóźni, bo w momencie, w którym to się opóźni, to wy będziecie musieli tak naprawdę coś innego wymyśleć i zobaczyć, że strach wcale nie ma takich wielkich oczu, że tak naprawdę te jakieś tutaj sprawy były tylko lęki, były tylko i wyłącznie u Was. I słuchajcie, tutaj Jest mężczyzna, który Wam w tym może pomóc, bo Wy będziecie bardzo silni wewnętrznie, co będzie cudowne, i będzie ten mężczyzna, który będzie Wam w stanie pomóc. To może być jakiś prawnik, to może być jakiś szef, jakiś prezes, jakiś nie kierownik, jeszcze wyżej niż kierownik. Ale osoba, jeśli musicie się zwrócić na przykład do osoby na stanowisku jakiego, tak jak powiedziałam, jakimś wyższym, to idźcie w tym tygodniu, to nie bójcie się. Może się boicie poprosić o pomoc, może się boicie porozmawiać z tą osobą na przykład i sami coś opóźniacie. Również tak może być, ale kochani, po pierwsze porada jest idź po zwycięstwo, a po drugie, kochane bliźnięta, postarajcie się uziemić. Czyli chodźcie na bosaka po ziemi, po lesie, no po lesie to może nie, ale można pójść do lasu, po prostu pochodzić, pochodzić po plaży, pozwolić tej energii się uziemić troszkę. Tutaj jeszcze o jednej rzeczy wspomnę. Pamiętajcie o tym po pierwsze, że to są wróżby takie ogólne, więc to nie z każdy będzie rezonować, kochani. Ale jeśli, słuchajcie, ktoś ma tutaj problem taki, że na przykład może pójść i zostać zamknięty w pewnym zakładzie, to się nie bójcie tego, bo macie dużą szansę na to, że wygracie sprawę. Że ten człowiek, który, ta wasza wewnętrzna siła nie pozwoli Wam poddać się. I to jest bardzo dobre, tak? I ten człowiek, który tu się pokazuje, będzie w stanie Wam właśnie pomóc po prostu, jak trzeba będzie. I cudownie. Cudownie. Wagi. Wagi. Zobaczymy wagi, kochane, co u Was od 8 do 14 sierpnia. Kochane wagi, co tam u Was dobrego? Wagi, co u Was od 8 do 14 sierpnia? No, wagi, powiem Wam szczerze, ciężki tydzień dla Was, ale zaraz będziemy wszystko wyjaśniać. Przede wszystkim wygrana jest na końcu, to jest bardzo dobre. I nie taki diabeł straszny, ale zaraz zobaczymy. Kochane wagi. No i pięknie. Kochane wagi moje, przede wszystkim w tym tygodniu macie kartę zwycięstwa jako ogólną energię, więc cokolwiek się nie wydarzy, to po prostu wygracie. Być może będziecie musieli zaplanować coś, kroczek po kroczku, powolutku, ale pójdzie się do przodu. Ale to, co jest jeszcze ważniejsze, to jest to, Że Wy, moi drodzy, możecie się czuć na początku tygodnia bardzo zmęczeni, bardzo zmęczeni. Być może za dużo macie obowiązków, być może za dużo tutaj czegoś wzięliście na siebie, być może są to emocje, które ze sobą nosicie. I słuchajcie, to wszystko doprowadzi do tego, że wy, nie chcę powiedzieć, ale po prostu trzaśniecie drzwiami i wyjdziecie. Uważajcie na to, żeby, tu pamiętajcie, że to nie, uwagi, że to nie z każdym rezonuje, ale uważajcie na to, żebyście poprzez swoje zmęczenie nie spowodowali jakiejś niebezpiecznej sytuacji. Przez to, że nie będziecie mogli się skupić, że będziecie mieć za dużo na głowie, żeby nie doszło do czegoś takiego. Bo ta wieża może runąć z dwóch powodów. To znaczy, jeśli to oczywiście z Wami rezonuje. Ona może runąć dlatego, że jest to po pierwsze potrzebne, żeby oczyścić energię. Może runąć dlatego, że najzwyczajniej w świecie macie za dużo na sobie i jak oddacie komuś część obowiązków, to tej osobie się to nie spodoba i zaczniecie kompletną zmianę, ale ta zmiana będzie po prostu spowodowana runięciem jakiejś struktury. A może być właśnie tak, moi drodzy, że przez wasze zmęczenie, tutaj to jest ostrzeżenie, przez wasze zmęczenie po prostu, nie daj Boże, popełnicie jakiś błąd. Więc uważajcie, jeśli będziecie zmęczeni, to sprawdzajcie wszystko po 3 razy i uważajcie. Ale kochani, poprzez tą waszą siłę wewnętrzną, kochane wagi, to wy będziecie w stanie wygrać. Będziecie w stanie doprowadzić sytuację do porządku, więc nawet jeśli coś się tutaj zepsuje, coś pójdzie do dołu, to wy siebie przede wszystkim wyciągniecie z tego. To jest najważniejsze. Jeśli chodzi o kartę radę, to moi drodzy, nie taki diabeł straszny, nie bójcie się, dlatego że strach ma wielkie oczy i strach jest tylko i wyłącznie w Was. Uważajcie na toksycznych ludzi w tym tygodniu, wagi. Uważajcie na ludzi, którzy nie mają dobrego wpływu albo na Was, albo na sytuację, bo ja mam wrażenie, że Wy się od tego, to mogą być tacy ludzie, którzy przynoszą bardzo ciężką energię i dlatego coś runie. Może się będziecie musieli od nich po prostu odczepić. Uważajcie też, żeby oni tutaj coś nie zaszkodzili. Ale tak jak powiedziałam, bez względu na to, co się stanie, Wy z tego wyjdziecie obronną ręką, swoją własną siłą, kochani, a Wy macie jako radę powietrze. Czyli znowu, jeśli macie okazję, po prostu stańcie sobie, jak wiatr wieje i wyobraźcie sobie, że wszystko z Was spływa, że tego nie ma i będziecie w stanie jak najbardziej pójść do przodu, kochani. Cudowne karty dla Was. No i wodnik. Wodniczek, kochany. Zobaczymy, co u wodniczka. Wodnik od 8 do 14 sierpnia.
No, wodnik zmiany. No, zmiany, przeprowadzki. No i super, bardzo ładne. Wodniki kochane. Co u Was? Wodniki moje kochane, przede wszystkim tu mi przychodzi taka wiadomość do Was, bo w ogólnej energii macie rydwan. Czyli oprócz tego, że możecie przede wszystkim przechodzić, no i śmierć jako tutaj pierwsza karta. I to, co mi przychodzi do głowy, to przede wszystkim to, że możecie mieć jakieś zmiany w życiu, które sami zaplanowaliście. Ale to są zmiany całkowicie jakieś takie bardzo duże tak naprawdę. Jeśli planujecie przeprowadzkę, jeśli planujecie jakieś odejście od kogoś, tu mi bardzo, bardzo mi tutaj na przeprowadzkę wygląda. Więc niektóre wodniki, jeśli planujecie to, to moi drodzy, jak najbardziej przeprowadzki mają szansę bytu. I dobre wiadomości dostaniecie. Być może dobre wiadomości pomogą Wam podjąć decyzję o tym, żeby zmienić swoje życie, a być może zmienicie swoje życie i później przyjdą jakieś bardzo dobre wiadomości w związku z tym. Karta gwiazdy jako karta porady, czyli macie przede wszystkim, korzystajcie z tego, że macie ochronę z góry. Jeśli macie jakichś przyjaciół, to również Wam ci przyjaciele będą w stanie pomóc, ale Wasze marzenia powinny się wszystkie spełnić w tym tygodniu. Nie bójcie się marzyć w tym tygodniu, bo jest cudowne karty. I słuchajcie, ja mam tutaj takie, jeśli macie coś, to pamiętajcie, że to nie z wszystkimi będzie rezonować. Jeśli coś się działo z samochodem, to może to być coś związanego, może być na przykład tak, że nie do końca wiedzą, co jest z tym samochodem. Może to być związane z wodą w samochodzie, z płynami w samochodzie. Tutaj taka porada, jeśli coś takiego jakiś wodnik ma. I tutaj mi się przede wszystkim pokazuje, że Wy przejdziecie jakieś oczyszczenie, takie wewnętrzne, przez tą zmianę. Tutaj też nie bójcie się łez, nie bójcie się płakać, nie bójcie się, tak jak powiedziałam, nie bójcie się tych emocji. Jak się trzeba przeprowadzić i przy tym popłakać, to tak po prostu jest. Jeszcze jedna sprawa, uważajcie też na wodę w domu, uważajcie na alkohol przede wszystkim w tym tygodniu. Tu się też to pokazuje, żebyście nie, ja myślę, że Wy tego nie robicie, ale żebyście nie jeździli po alkoholu samochodem, żebyście też nie tutaj uważali po prostu, jeśli są jakieś imprezy. I kochani, Mówcie to, co myślicie. Nie bójcie się tego. Czasami trzeba powiedzieć coś ostrzej, kochane wodniki. Czasami trzeba po prostu powiedzieć to, co nam leży na sercu. Kochani moi drodzy, <laughs> dziękuję bardzo za oglądanie filmiku. Do zobaczenia w następnych filmikach, do zobaczenia, do usłyszenia i wszystkiego dobrego.